Musisz naprawdę się starać, człowieku. Naprawdę.
Ale o co starać? O co mu chodzi?
<laughs> Naprawdę.
Stary!
Jakby... Jakby...
To jest
Jakby...
<laughs> O co chodzi? I'm dazzled, bro. Dzisiaj się jeszcze tak nie śmiałem.
Mam bazę.
Down bad.
Bin bazę. <laughs>
O co chodzi, no?
No jest akurat dobre. Chyba co dostałeś z matematyki do sprawdzianu?
Nie wiem, nic nie dostałem.
Nic.
Nic nie dostałeś.
Po prostu nie dostałem.
No, nie, no nic nie dostałem, no dalej mi nie wstawiła. A nie, wstawiła.
Barbara zapomniała.
Trójkę dostałem.
Zjeść.
Co?
Ale ściągałeś?
Kiedy wstawiła?
Ja ściągałem.
A, okej.
Ale kiedy wstawiła?
A ty Mefos co dostałeś?
Jak ty ściągałeś z matematyki do jasnej kurwy?
Ściągałem, nie wiem kiedy.
Co ja dostałem?
No.
No ja dostałem. No słuchaj, no.
Jedynkę.
Uczeń bez jedynki jest jak żołnierz bez karabinu, tak?
A ty mam dwie jedynki z matematyki i piątkę ze sprawdzianu.
<laughs> A co?
No właśnie.
Ej,
Wow.
Legitne ogólnie.
bo ja potrzebuję czterech Nether Starów.
<laughs> Dobra, kurwa, i tak to ma.
Kurde, musiałeś się nauczyć, ty.
No i tak dobrze wie, że ja bym ściągał i tak czy siak bym dostał jakąś pozytywną ocenę.
Tak, i tak bym dostał pałę, chłopie, zaufaj mi.
No jakbyś to dwójkę, to bym się sobie nie pomyśleli.
Czy ja wiem, z tego i tak ciężko było dostać dwójkę.
Dlaczego ja napisałem? A to na trójkę.
Też napisałem trójkę.
To z czatu GPT wszystko ściągnąłem dzięki.
Jak u Baśki ściągacie na mnie, to jest crazy.
Nie idę.
A nie, to nie jest u Baśki, ej dobra, to nieważne.
A to nie u Baśki.
Właśnie to chłopy, bo piątkę to ściągnął.
Nic nie mówiłem, chłopie.
Baszki to ja bym już był kurwa Einsteinem, ja już bym na MIT robił wykłady dla studentów. Kurwa.
Chłopie, u Baśki to jak złapała jednego, pamiętam u nas w klasie, to kurwa go wzięła na stronę, wiesz, wyszła z nim za drzwi i po prostu trzeba na niego krzyczeć, kurwa.
Tak bym się uczył, człowieku.
I mu najebała.
Bro, like what? Nikt nie chciał dostać jakiegoś scoldingu, kurwa, jak od własnego ojca.
A wiesz, Kuba, że dostałem trójkę z fizyki?
Tak?
Z tego sprawdzianu? Bo mi nie policzyła 3 punktów.
<laughs> Trzech punktów, kurwa. No, pozdrawiajcie mnie, jak wam nie policzę punktów. No, nie policzę trzech punktów.
No.
No nie sprawdzała. Pamiętałeś, co mówiła.
<clears throat> Ja że ja tam podszedłem tylko po jeden punkt, więc tak bym miał dwójkę. Ale ona nagle sobie, nie wiem, z dupy wyjęła 3 punkty po prostu. No ja tutaj ci nie policzyłam. Tak zaczęła patrzeć 2 minuty człowieku na tą sprawdzian. Nie, niemożliwe! Nie policzyłam mu 3 punktów.
Nie, to jest bez wiary.
Przepraszam!
Zaczęła się kłaniać.
Już Hashimoto zaczęła robić po prostu.
Przepraszam! Mój błąd!
Człowieku.
Seppuku już zaczęła robić po prostu.
Seppuku zrobiła, no.
Nie no. Ten sam mózg, człowieku.
<laughs> O, słyszysz? Ja nie, ja go nie słyszę.
On zawsze musi człowieku kogoś przebić, nie? Jak chodzi o tweakowanie, to musi być na topie po prostu.
No właśnie, co? Chłopie. Ja kiedyś byłem mocny, teraz on, kurwa, nie wiem, <laughs> opętało go, człowieku. Nie porównuje się.
Na jazdach miałem takiego brainrota.
Dobra, <laughs> nie on się chwali swoim prime'em, nie?
Dobra, dobra, super, Kuba.
He's fucking prime, bro.
Ale kurwa, idę z niego.
Spoko.
Bo ten ziomek od jazd zdradzał swoją żonę, później
Miałem takiego brainrota.
<laughs> O co chodzi?
do niego zadzwoniła na jazdach i się zaczęła na niego drzeć i przez pół godziny jechaliśmy i się darli na siebie.
Inteligentnie, muszę przyznać.
<laughs> I tak były jazdy.
A to ja się nie dziwię.
Ja jechałem gdzie chcę wtedy, bo on mi powiedział: jedź, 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 gdzie chcesz.
To były moje jazdy.
<laughs> Jedź, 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 ja tutaj rozmowę mam.
To ja się nie dziwię, że on jest taki zdenerwowany, <laughs> jak on jakieś ma problemy z rodziną.
On powiedział sobie: kochanie, kochanie, cię kocham.
Co? O co chodzi, ty?
Nie?
Nie, to jest crazy.
<laughs> Average nauka jazdy w markach, kurwa. Po prostu. Ziomek zdradza kobietę, nie wiem.
Ja stoję sobie w korku
Ziomek zdradza kobietę na jazdach.
i tak sobie trzymam ręce na kierownicy, a ten się drze, kurwa, na żonę. A żona na niego się darła.
Aż
Teraz wykonam manewr zawracania.
Ja tam jeździłem w kółko, bo ja nie wiedziałem, gdzie mam jechać. Raz to kurwa w jakąś uliczkę ślepą wjechałem.
Bro. Ja pierdzielę. Moje najciemniejsze fantazje się spełniły.
No jak nie patrzysz na znaki, no to takie.
<laughs> Co jest?
Bartek, wow.
Nie, w sensie
Niewiarygodne. Co się dzieje?
nie taką jakby ślepą uliczkę. Też tam były tylko te
Człowieku.
bloki, tam później nie dało się wjechać, bo tam dalej był znak, że jest przebudowa. To tak ja tam wjechałem. Czy wjechałem jakoś prawie na skrzyżowaniu?
Chłopie, ja tu gram randomizera, nie? Przychodzę bez koszulki, a tu wiedźma, odkryte, chłopie, uda.
Szkoda.
Normalnie jest taka śliczna.
Wiedźma odkryte uda.
I jeszcze za chwilę mnie przytuli, nie? That's crazy, bro.
Bro, it's not November, like.
Dobra, no ale ja mogę sobie fantazjować, kurwa, ja tak i tak tego nie zrobię.
Co nie?
Yeah.
No nie wiem.
Jestem jebanym weteranem, cwelu. Do kogo ty mówisz, człowieku?
Back it up, back it up.
Jestem jebanym weterynarzem.
Do kogo ty, kurwa...
Z tobą to bywa różnie, chcę ci powiedzieć.
Do
Jestem
Jebanym
kogo ty, kurwa,
jebanym.
weterynarzem.
mówisz?
Jestem jebanym.
Szczeniaku jebany.
Różnie.
Mefus, to tobie.
Aha.
Betty.
Skąd wziął?
Aha.
Skąd on to wziął, nie?
Avenue, okej, no i wszystko jasne.
Ej, no uwielbiam tego Samona akurat. Tego uwielbiam.
Czarek, musimy zupdate'ować modpack.
Czemu?
Bo jest bug, który musi naprawić, bo inaczej nie progresujemy dalej. Dosłownie, bo jest guzik, który otwiera force field, a force
Ale już kryjówka.
U, Poison, uśmierdzisz, cwelu, śmierdzisz, kurwa.
fielda się nie da otworzyć, bo jest zepsuty.
Mieliście kiedyś encrypting?
No.
Nie! Nie! Nie tańcz, nie tańcz, nie!
A macie Lemuriany? A bo jak tego nie macie, to w ogóle to bez sensu grać tego modpacka.
Lemuriany. Nie wiem. Dobra, ale czekajcie.
No.
Dobra, ale wy... Ej, właśnie!
Dobra, ale wy...
Ej, właśnie, dobra, czekaj.
Ale...
Big Realization, dzisiaj oglądałem One Punch Mana, nie? I usłyszałem, jak Saitama mówi babun, to stamtąd to się kurwa wzięło. Ten cwel powiedział babun w trzecim odcinku. Rozumiecie?
Ty jesteś jakiś kurwa jebnięty na mózg, czy o chuj
Tak
To jest taki
ci chodzi?
powiedział, on tak <laughs> powiedział.
głupi. Najgłupszy człowiek na świecie. Poza Nexusem.
Dziękuję.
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 Wprawdzie honor mieć ten tytuł.
Ej, ale my mamy najnowszą chyba.
Ej, Bartek?
No.
Patrz, wam wstawił szóstki.
1,7, ja miałem jeden.
<laughs> No właśnie about that.
No, czekaj, czekaj. Nie, nie wstawił.
Widać, że tam gdzie, widać, że nie wiem, klasa Kuby jest rigged po prostu.
Ale rage.
Bez kitu, nie?
Tutaj mogłyby być dwie grupy. W jednej grupie byłby sam Kuba Bożencki, a w drugiej byłby cała klasa i tak by Kuba dostał szóstkę.
Nie, nie, No nie, koledzy, czy wy to słyszeliście, kurwa, czy nie?
Ja nawet na tej lekcji nie było dostałem to.
Proszę, powiedzcie mi, że to słyszeliście.
To tak spoko.
On dostał szóstkę na lekcji, na której go nie było i dostał obecność. To jest crazy, nie?
Dwie obecności.
<clears throat> Mi dzisiaj dał rogal z spóźnieniem, pomimo że mnie nie było praktycznie w ogóle na pierwszej lekcji.
A my dzisiaj poszliśmy do Żabki, Rogal nam spóźnienie wstawił.
Oskar?
<laughs> Rogal, Rogal.
Oskar.
Oskar
Teraz to
Field.
Kto ten Oskar?
Uj, a ja muszę sobie przecież napisać usprawiedliwienia. Ile mam?
To jest ten od Halloween.
Oj, sam sobie.
No tak.
Co za luksusy, chłopie.
Master show me the ways.
Master Niger.
Masturbator.
No znowu klepie jajkami, no.
<laughs>
<laughs> Wytrzymał, chłopie.
Nie wytrzymam zaraz.
Bro, like.
Chłopie. Moja czaszka zostanie zmiażdżona za chwilę, ty. To jest koniec.
O tak!
O tak. Nie wiem.
Please come on my face.
<laughs> Nie wiem, czemu mnie tego tak laguje, chłopie.
Real!
On tak mówi, no. On mówi tak niewyraźnie.
You're so real for that.
Ja słyszałem każde pojedyncze słowo, każde pojedyncze.
Ja nic nie słyszałem. Oj, przepraszam, ziomek.
A, nic nie słyszałeś. Jak ucieka od konsekwencji.
Open the gates. Teraz umierasz, geju.
Co za mi open.
Open the gates.
Open the gates.
Uuu.
<laughs>
No, <laughs> no u mnie to go laguje.
Open the door! Open the door!
U was go nie laguje? Chłopie, u mnie to tak śmiesznie brzmi.
Open the door!
To jest...
Nie.
Człowieku,
Open the door,
Miejmy nadzieję.
ja się tak
open the door,
Człowieku, jak jakiś ten, jak
śmieję, no.
the door.
jakiś Hindus próbujący cię naciągnąć na coś.
Open the door.
Open the door, open the door, open the door.
Dosłownie.
Perfumy sprzedaję.
On mi tak brzmi, chłopie, i jeszcze ma oczywiście, kurwa, problemy z internetem.
Open the door.
Więc to wiadomo, że z Chin to...
Problem jest wzrost.
To z Chin, z Indii.
Back to back
Z Indii.
<laughs> No słyszysz,
Fuck that.
Sports Resort.
Jakiś Hindus.
Fuck that.
że jaka szkoda.
<laughs>
Kto to puścił, ty?
Że on jakby on miał taki fizyczny przycisk z napisem pluj i po prostu puścił z tego przycisku.
The most... Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> Ale on się ucieszył, ty.
No. Luźka się cieszy.
No ja nie mam full version, no ja nie mam full version.
Luźka jest mita, no.
Nie wytrzymam, nie, to powtórkuj, nie wytrzymam, nie dam rady, kurwa, nie dam rady, ty.